Obiecująca rasa w moim gołębniku. Zaczynają mi się te gołębie podobać. Jest to garłacz koroniasty śląski. Tak się prezentuje. Tu samczyk. Intensywnie strasznie goni mi tą samiczkę na jajkach. Na jajka. O, o. No tak, tak, piękny jesteś, piękny. Piękny jesteś, piękny. <clears throat> Taka rasa, która mi się nigdy nie podobało. Na Śląsku nazywane są one, te gołębie, sztajfy. <laughs> Sztajfy. No i tak to wygląda. Tu troszkę mi zaś zaciekło. Z dworu dzisiaj strasznie padało, bardzo mocno. No, nieważne. Po wypłacie już obiecałem sobie, że pojadę po jakieś... Te gołębie mi tu nie piją, te rzymskie <clears throat> olbrzymy, te młode. Nie wiedzą, gdzie jest pojnik. Po wypłacie obiecałem sobie, że pojadę już coś kupić do wody na kokcydiozę i na jakieś rzęsistki. Coś ochronnego, chociaż gołębie są w super zdrowiu, ja tam nie narzekam. No, nic się nie dzieje złego. Na razie też jeszcze nie ma jesieni, która często właśnie powoduje takie różne anomalia zdrowotne. No i tak to wygląda. Tyle z dzisiaj takiej prezentacji króciutkiej dla Was. Pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia życzę, moi drodzy.